Mój mąż jest super, taki kochany, bije tylko w soboty. <laughs> Słyszeliście takie powiedzenie, że Bóg kocha grzesznika, a nienawidzi grzechu? Wiecie, że to jest kłamstwo? 1 Koryntian 13:4. Miłość nie zazdrości. Drugi list do Koryntian 11. Jestem bowiem o was zazdrosny boską zazdrością. Bóg jest ambiwalentny. Musicie to zrozumieć. Kto jest miłością? Bóg. Ok? Czyli wynika, że Bóg nie zazdrości. Księga Wyjścia 20. Nie będziesz oddawał im pokłonu, nie będziesz im służył, ponieważ ja, twój Bóg, jestem Bogiem <laughs> zazdrosny. Więc miłość nie unosi się gniewem. Dobrze? To czytamy kontekst. <laughs> List do Rzymian 1:8. Albowiem gniew Boży. <laughs> Słyszeliście takie powiedzenie, że Bóg kocha grzesznika, a nienawidzi grzechu? Wiecie, że to jest kłamstwo? Psalm 5. Bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła jest nieprawość. Złego nie przyjmujesz do siebie w gościnę. Nieprawi nie ostoją się przed Tobą. Nienawidzisz wszystkich złoczyńców. Zsyłasz zgubę na wszystkich, co mówią kłamliwie. Mężem krwawym i podstępnym brzydzi się Pan. Szło Księga Przysłów 3. To już jest Salomon. Bo Pan brzydzi się przewrotnym, a z wiernymi obcuje przyjaźnie. Psalm 11:5. Pan doświadcza sprawiedliwego, ale jego dusza nienawidzi niegodziwego. I słuchajcie, teraz Jezus. Ewangelia Łukasza 14:26. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swojego ojca, matki, żony, dzieci, braci, sióstr i siebie samego, nie może być moim uczniem. Wie, Bóg się brzydzi światem. I dlatego z miłości, żeby się ich nie brzydzić, daje im siebie, żeby się co? Zmienili naturę na własną, na jego. I wtedy przestanie się ich brzydzić, bo inaczej się ich brzydzi. Bóg jest ambiwalentny. Kropka.